Cześć ma widzowie w dzisiejszym odcinku Survivalu. Yy, zadaniem na dzisiejszy odcinek jest zdobyć żelazny set i może coś jeszcze. Zapraszam do oglądania. Czasem zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, jeżeli podoba mi się kontakt, który robię. Lecimy. Dobra widzowie, dzisiaj. No tego za bardzo nie widzisz, ale dorobiłem trochę. Dorobiłem trochę. Podłogi no, tutaj za bardzo nic mi się nie zmieniło. Więc dzisiaj i na przykład, no, czas na czasem i w ogóle zauważyłem, że mniej osób to ogląda. I od razu mówię: jest powrót do ściany chwały. I każdy, kto napisze, że jakiś komentarz, najlepiej, no żeby pozytywny to będzie po prostu na, ścianę, na ścianie chwały, którą gdzieś po prostu zrobię. Dzisiaj będzie odcinek no trochę skopaję, no bo daliście mi takie zadanie, żeby zrobić cały set i y, cały ten. Zresztą możecie mi dać inne wezwania, na przykład nie wiem, zdobyć lisa jakiegoś czy coś takiego. No i też piszcie jaki typy odcinków byście chcieli właśnie z tego survivalu. No i czy w ogóle chcecie, bo ostatnio bardzo mało osób obejrzało ten odcinek, patrzył na to, że ja miałem z 20 Pod każdym I ten najnowszy miał z 8, no to No coś musiało się wydarzyć Więc właśnie pytam was, was się Co? No to w sumie podczas tego kopania Chciałem ci zrobić nie, Taki niepogadankowy odcinek Ale no niestety wyszło jak wyszło Widz dał zadanie żebym zrobił wszystko żelazne, czyli no na pewno 24 na cały set. Hmm. I co jeszcze? 24 na cały set. Czy na przykład możecie mi dać, nie wiem, jakieś wyzwanie, żebym powiedzmy... O, cave. Okay. Na przykład, żeby, No nie wiem... Hmm. Zrobił farmę Żeby Wiecie, żeby było po prostu Albo nie wiem, żebym przysta... Albo możecie mi po prostu napisać, żebym przez cały odcinek zwiedzał świat Albo po prostu Odcinek z zwiedzania świata No nie wiem Piszcie, piszcie Niedługo najprawdopodobniej pojawi się Minecraft Na modach, na moim kanale Spaczki yy, o nazwie Radu Mam nadzieję, że Żadnych praw autorskich na tej paczce nie ma, w razie czego mogę nawet dać linka do tej paczki modów, żeby twórca nie poczuł się urażony, że to jest bodaj Dreams01, o ile dobrze pamiętam jego nick, tego gracza ewentualnie tego wydawnictwa no i po prostu dam link do modpaka, więc myślę, że się nie obrażam, jeżeli będę nagrywał z ich modpaka i będę go zachwalał, bo po prostu to jest bardzo mu dobry modpack rad. Już na nim gram od jakiegoś dłuższego czasu. I naprawdę przyjemnie mi się gram. To jest jeden z moich niewielu modpaków, które gram tak dłużej. No bo wiadomo, tam... Kiedyś to tam w się grało I Teraz to tak... Nie ma za bardzo w co Więc właśnie... Znaczy nie, po prostu Pokéhach się trochę znudziło Tak naprawdę Pokémony aż teraz aż tak... No, aż tak mnie nie interesują Teraz jedynie... I właśnie dzisiaj weszła aktualizacja Tego rada całego, więc... Mam nadzieję jeżeli jakimś cudem twórca rada to oglądam, w co wątpię, niech Niegdot... doda moda Thresher 2, naprawdę, bo jeżeli on doda tego moda, będę w niebowzięty, naprawdę. Ja po prostu tego moda z Pokehagu uwielbiam, po raz pierwszy go zobaczyłem, y u właśnie, no jak się ten mod nazywa, właśnie tam. Jeszcze ja po prostu jestem podjarany nim jak są do Warszawy Dobra Przypalamy, żeby zrobić to killów i w sumie pójdę sobie po jedzenie. Bo w sumie to głównie dlatego wyszedłem z dyni. Nic bez jajek nie zrobię pole. W sumie ładnie ma, W sumie ładne mają te pola. Taka jaśnicka woda. Jest szansa, że niedługo odcinki będą się pojawiały z y, teksturpakiem. No po prostu możecie w sumie napisać, czy chcecie takie coś. Dobra, w sumie mogę... Dobra i co nie dało. Zrobię sobie jeden chleb. I przy okazji póki... tutaj mi się przepala, to w międzyczasie mogę jeszcze zrobić. I teraz każdy w tu tyle odcinka będzie po prostu zadanie na dany odcinek. Nie, nie tak. Tak, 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 tak. Oramy wszystko. No i czym sobie się okorowujemy? Dobra, robimy tak. Dobra, mamy. Czyli już w sobie mogę sobie zrobić kilof. Hmm. Tarczy w sumie nie było, więc w sumie tarczy nie będę robił. No to cześć na tarczy sobie później zrobię, ale jak na razie będę robił do wyzwania. Czyli też robimy... I też na przykład napiszcie, jeżeli wolicie od zwykłego survivalu, jeżeli wolicie po prostu cave bloka. Dobra, mam jeszcze dwa żelaza z dwóch żelaz. Tak, zrobić jeszcze motykę? Jeszcze chyba tylko łopata mi wtedy zostanie. No i w tym momencie chyba mam już wszystko z żelaznych narzędzi. Tak? No to tak, łopata tak, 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 tak no dobra, czyli mam wszystko to teraz wrzucę sobie tylko ziemniaki bo jednak potrzebuję trochę tego le leczenia bo tak naprawdę no, wolę nie iść do kopalni e, sprawdzę no umierający pod względem serduszek wezmę tylko jeszcze jednego ziemniaka sobie na drgę i idziemy no niestety dzisiaj mojego stopera, czyli mm, Czyli najzwyczajniej się świecie mojego telefonu nie będzie, czy ten odcinek może być trochę dłuższy, bo po prostu no, nie, nie widzę jej, ile on już trwa, gdyż iż, ponieważ po prostu jakaś aktualizacja, czy coś takiego mi się na niego wgrało i no nie da się nic z nim zrobić. Więc mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie trwał 40 minut, bo jeszcze mam lekcję, ale myślę, że patrząc na to, ile to jest żelaza. Dobra, kopijemy żelazo. Więcej żelaza. No i dobra, no i tak naprawdę teraz potrzebuję tylko 23 żelaza. I myślę, że, i myślę, że wtedy możemy tu zrobić za Wtedy tylko jeszcze zobaczę na OBS-ie, ile ewentualnie jest odcinka. Jeżeli będzie za mało, no to jeszcze coś tam pozwiedzamy na przykład. Kopalnie. I teraz właśnie. Dobra, no, mamy 24, tu mamy 14, czyli 15, bo mam jedną sztabkę w akwipunku. Mm -hmm. Trzeba zobaczyć. No i problem, Iż nie, dobra, mam węgiel, a tu jest, też jest dużo węgla, więc w sumie nie problem. Trzeba zrobić nasze kości pochodnie Dobra mamy 17 sztuk Żelaza Może jakieś diamenty w dzisiejszym odcinku nie zaplanowane. Na pewno złoto, czyli będziemy mogli na przykład zrobić odcinek z się z piglinami Już znowu myślałem, że mój telefon się zrobił, że się już zaktualizował, ale jeszcze nie. Dobra, 19, czyli tak jakby 20, 22, 23. Jeszcze dosłownie potrzebuję jednego żelaza. Może ono jeszcze jest. Nie ma, muszę iść szukać dalej. Dobra, potrzebujemy dosłownie jednego żelaza, widzowie. Wtedy... no myślę, że... ewentualnie może nie będę was zanudzał tym, że... po prostu, że, że to przepalę to żelazo. Dzisiaj, no, wiedźman, naprawdę. Moda, ostatnim razem grałem właśnie na, na, na radzie, to znalazłem spawner wiedźm i chyba wiedźmę zaraz zabiję, bo ona jest jakaś tani nieśmiertelna ta wiedźma była ale ja nie wiem znaczy ja wiem, czy one się leczą, ale tak czy tak to zazwyczaj trzy krytykale z żelaznego miecza już były zabite a tutaj 4 i jeszcze nie zabita i mnie jeszcze zabija No to musimy wrócić po itemki i ją zabić najprawdopodobniej mam taką nadzieję, że się uda. Nie tu Nie tu, tylko na dół. O i tutaj już są moje itemy. Żelazna klata. Dobra, biorę miecz w rękę. No i widzę, no widzieliście, że ja dokładnie tak samo zrobiłem wtedy. I totalnie mi nie zadziałało. Znaczy, totalnie to mi nie zabiło. I nic nie robiło, praktycznie. A robiły a dokładnie takiego, takie same krytyki, ale wchodziły i wszystko. Więc to no, nie wiem, nie wiem dobra, lecimy. Poł serduszka, ale potrzebuję jeszcze jednego żelaza dosłownie. No bo tutaj mam jedno, tutaj mam 22, czyli wtedy 23. Dobra, pół serduszka regeneruje się. Już wolę mieć mniej jedzenie, ale się zregenerować niż ci nie zregenerować. Tutaj to problem, no. Creeper! O, nawet dwa! Ach, przepraszam, że krzyknęłem, bo raczej krzyknęłem i to było bardzo głośno spojacie na O, No to było mocne, jak dwa creepery mi się nagle wyłoniły na twarz. Dobra, muszę pójść pod na powierzchnię. I wtedy dalej ten odcinek to będzie się toczył. Więc mówię, wy możecie mi nawet inne wyzwania dawać. Nie no, mówię, nawet możecie mi dać y, takie wyzwanie, że nie wiem. Po prostu coś co by Was interesowało. Co, o, napiszcie mi na przykład co jakieś takie wyzwanie. Co fajnie by się Wam oglądało, na przykład, nie, widzieliście tu jakiegoś youtubera? I bardzo wam się to spodobało. To napiszcie. Ja bardzo postaram się to zrobić. Jeszcze za normalne w przyszłości. Nawet w innych grach i na w na modach. Ale jak na razie minecraft bo niestety nadal ta część nie przyszła. Ale już ją zamówiłem. Więc to dobra. Trzeba drzewo ściąć. O nie. Szkielet. nie, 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 nie. nie. Dobra, leży. Dobra, półtora serduszka. Na przykład też będziecie mogli mi dać zadanie, żeby zrobić sobie farmę jedzenia, albo jakoś automatyczną. Bo w sumie to by mi się przydało i to bardzo. Dobra, robimy tak, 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 tak. I od razu wrzucimy ten, żeby najlepiej był, no bo jak mam, najlepiej by było po prostu tak, żeby na koniec odcinka zrobić to, ale no, no jeżeli nie dam rady, no to nie dam rady. Ej, chociaż w sumie już mam klatę i hełm żelazny, więc w sumie tak naprawdę w tym odcinku nie musiałem aż tyle kopać, więc w sumie zrobię tylko spodnie i buty i będzie jak najbardziej dobrze. no to póki to się tam przypala to jeszcze to kończę no bo w sumie ile to jest chwilę się przypalić i to jeszcze tak mało bo to jest tam mm, dobra buty już mam no to jeszcze muszą się tylko przypalić 6 sztabek aha dobra mam złote ale złote też sobie zostawię też się zastanawiam czy w następnym odcinku już nie pójdę do neteru. No no nie wiem, może tak trochę i później na terenie się jakaś pobawić rzeczami, ale no to nie wiem, dobra, że by urosło, nie urosło, no tak brano to ja już po prostu nie wiem co mógłbym wam w tym odcinku pokazać. Zrobię jeszcze oficjalne założenie całej żelaznej zbroi w tym odcinku i, i wtedy już będę się z Wami żegnał. Nie wiem ile materiału powstało, no bo jak już mówiłem, mówiłem telefon mi się popsuł. No, może nie popsuł, ale po prostu nie wiem co się z nim stało. I oficjalne założenie zbroi. I na ura widzowie.